Witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Dzisiaj sobie porozmawiamy o Krzysiu Bosaku i o tym, że Konfederacja nie ma kasy. Dlaczego? Dlaczego? Kurwa! Dlaczego? Dlaczego naraz partia, która przedstawia się jako wielka, wspaniała i pełna wszelkich przedsiębiorców, ekonomistów, naraz nie ma kasy? No, zapraszam, zaraz się dowiemy. Artykuł mamy z WP. Ale dlaczego artykuł z WP to jest lewackie źródło? Ponieważ to jest mainstream. Nie zamierzam tak jak niektórzy goście rozbudowywać całego półgodzinnego filmiku i całej narracji tylko i wyłącznie dlatego, że jakieś tam źródło typu, nie wiem, WordPress sobie wyciągnęło jakikolwiek artykulik napisany przez jakiegoś pijanego Mietka Żula i teraz robię z niego całą narrację, tylko robię narrację na podstawie źródeł z mainstreamu. Proszę bardzo, jedziemy z artykułem. Artykuł pod tytułem Wybory prezydenckie 2020 i kłopoty Konfederacji. Banki nie chcą dać kredytu na kampanię Krzysia Bosaka. No moi drodzy, przede wszystkim postawmy sobie jedno podstawowe pytanie. Jak to, co oni już nie mają pieniędzy? No gdzie jest ten hajs? Przepraszam bardzo, ile oni mieli źródeł dochodu? Przede wszystkim, gdzie jest kasa z prawyborów? Każdy, kto głosował w prawyborach, musiał uiścić opłatę w wysokości 30 polskich nowych złotych. Gdzie jest ten hajs? Co, już przeżarliście? Co Bekowiczowi zapłaciliście za usługi informatyczne? Czy na kebaby poszliście? Czy nie wiem, spaliliście w piecu? Gdzie jest ta kasa? I tutaj nie wyjaśnia nawet odpowiedzi spiskowa teoria dziejów pod tytułem Konfederaci sami sobie opłacili prawybory. Bo nawet jeśli, powtarzam, jeśli Kuce i Nacjo opłacili te prawybory ze swojej własnej kieszeni, to i tak kasa powędrowałaby do kasy partyjnej. Tymczasem skarbiec jest pusty, sir. Wybory prezydenckie 2020. Kandydat Konfederacji na prezydenta Krzysztof Bosak oficjalnie zainauguruje swoją kampanię wyborczą w piątek w studiu Skandal w Warszawie. Problem jest jednak jeden. Na razie nie ma pieniędzy. Według informacji Wirtualnej Polski Krzysztofowi Bosakowi zarówno prywatnie, jak i państwowe banki nie chcą przyznać kredytu na kampanię. Chodzi tylko o 600 tysięcy złotych, ale i tak się spotykamy z odmowami, przyznaje nam informator ze sztabu kandydata Konfederacji. Będziemy próbować teraz w mniejszych bankach, dorzuca, ale co z tego będzie, nie wiadomo. Teraz tutaj, moi drodzy, pojawia się pytanie, dlaczego kredyty? Dlatego, ponieważ za najbliższy czas, w kwietniu to jest, będzie zwrot subwencji partyjnej. Będą pieniążki, tak, hajsy, money, money i dlatego Korwin się cieszy i Bekowicz się cieszy i cała jego świta królewska. No ale oni pieniążków potrzebują już teraz. I tu się pojawia moje następne pytanie, ponieważ wiecie, ja jestem nauczony tego, że kredyty są ostatecznością. Kredyt jest ostatecznością, jak nie masz własnych pieniędzy, nie masz wkładu własnego, no to musisz iść do banku na żebry.
Moje pytanie mianowicie, co jest z tą partią? Ponieważ, no, o ile dobrze kojarzę, to ta partia deklaruje się jako partia przedsiębiorców, partia ludzi sukcesu, partia ludzi hajsatych, mających remedium na ekonomię, że wystarczy tylko paróweczki, nie Korwin? Kupisz sobie rynienkę, ciocia zrobi paróweczki i po miesiącu będziesz miał firmę zatrudniającą milion osób. Przecież to takie proste, nie? No ale okazuje się, że chyba jednak tak nie do końca, biorąc pod uwagę to, że korwinistom idzie ten biznes tak jak po grudzie, nie? Mamy tu piękny przykład dwójmyślenia, bo ci sami goście, którzy mówią o tym, że warto być przedsiębiorczym, że kredyty to są bez sensu, że wystarczy tylko chcieć, wystarczy tylko mieć taki zalążek kapitału, nawet nie kapitał, nie musisz mieć kapitału, wystarczy, że będziesz miał zalążek, będziesz miał chęci i z niczego jesteś w stanie zbudować imperium. No i co i chujów sto. Żaden nie raczy wyłożyć, a przecież po raz kolejny powtarzam, oni dostaną zwrotkę, oni dostaną niby wielką subwencję. Żaden nie chce wyłożyć swojego własnego hajsu i udzielić prywatnie pożyczki. Tak, dokładnie, jest coś takiego możliwe. Czemu Mentzen, wielki ekonomista, nie ma kasy, nie ma 600 tysięcy, żeby wyłożyć, proszę bardzo, pożyczam partii swoim kolegom? Czemu Korwin nie wyłoży ze swoich, przecież ma niby wielką fortunę? Czemu boss... A no tak, oczywiście. Ale czemu na przykład Michaś albo, nie wiem, Grzesio nie wyskoczą z portfela, nie wyjmą sobie, o tak, proszę bardzo, dla większego dobra, tutaj macie mój hajs. Przecież mają tyle kasy z publikacji tych ich pierd w książkach. A przynajmniej tak to przedstawiają, bo na wszelakich możliwych kucospędach jest propaganda siana, że tak, oni to normalnie żyją praktycznie z tych honorariów, że oni to właściwie kupujcie te książki, kupujcie, oni tutaj specjalnie dla was przywieźli, drogie kuce, te książki, ale taka jest prawda, że te książki to już jest ostatni wydruk z księgarni, bo ludzie kupują jak pojebani. Ciekawe, nieprawdaż? Wiecie, dla mnie są w tej sytuacji dwie hipotezy. Hipoteza numer jeden, no tak naprawdę to oni chyba nie chcą zainwestować za bardzo w tego Krzysia Bosaka, bo wiedzą, że i tak bez tego będzie chuj, nie druga tura, że tak naprawdę to nic to nie da, a jeszcze promują Nacjololo. Hipoteza numer dwa jest taka, że nie mają zwyczajnie pieniędzy, nie stać ich na to, ponieważ są dupa, a nie wielkimi ekonomistami oraz nie mają remedium na bolączki ekonomiczne rynku polskiego. Która jest właściwa? Zostawiam wybór wam, ale tak czy siak Konfederacja nie wygląda w tym świetle za dobrze. Wracamy do artykułu.
Zadłużanie się w bankach przez partie polityczne na czas kampanii nie jest praktyką szczególną. Robią to niemalże wszystkie opcje od lat. To m.in. na kredytach w największych bankach będzie opierać się kampania kandydatki PO na prezydenta Małgorzaty Kidawy-Błońskiej. Platforma, jak informowaliśmy już w WP, ma zamiar wydać na nią rekordową kwotę 19 milionów złotych. To maksymalny dopuszczany limit zapisany w prawie. Podobnie pieniądze wyda na kampanię prezydencką PiS, co daje już na samym starcie gigantyczną przewagę nad innymi formacjami. Problem mają mniejsze partie, zwłaszcza te, które dopiero co dostały się do parlamentu. Konfederacja, sejmowy Beniaminek, będzie otrzymywać co prawda z państwowej kasy 7 milionów złotych rocznie, ale pierwsza transza na konto formacji zostanie przelana na początku maja, czyli na sam koniec kampanii, tuż przed pierwszą turą wyborów prezydenckich. Komitet kandydata Konfederacji Krzysia Bosaka, jak słyszymy, będzie zbierać pieniądze na kampanię przez internet. Liczymy na darowizny, zostało nam też trochę pieniędzy z prawyborów. Z tego też skorzystamy, mówi nam jeden z kluczowych polityków z kręgu Bosaka. Przepraszam bardzo, czyli zaś żebrolajki, zaś żebranie o hajsy, zaś żebranie o jakieś różne inne granty. No kurna ma, no ludzie, kuce, zainwestujcie wreszcie swoje własne pieniądze, pokażcie, że macie te pieniądze, bo po raz kolejny wygląda na to, że wychodzicie na albo biednych, albo wychodzicie na hipokrytów, którzy twierdzą, że tak naprawdę reprezentują ideę, która nie ma sensu przetrwać. No jedno z dwóch. Wyborcy Konfederacji są najbardziej krytycznie i samodzielnie myślącymi wyborcami w Polsce. <laughs> Liczymy na ich pomoc również finansową, przyznaje WP Krzysio Bosak. No kurna, masz dalej, Krzysiu. Na razie kandydat gryzie trawę, jest jednym z najbardziej aktywnych dziś pretendentów do objęcia najwyższego urzędu w państwie. Przejechał w czasie procesu prawyborów Konfederacji, powszechnie uznanych za sukces, setki kilometrów i odbył dziesiątki spotkań z wyborcami. Ale nie zdobył, to znaczy tak, może przejechał, ale on nie odbył dziesiątek spotkań z wyborcami, tylko on odbył dziesiątki spotkań z prawyborcami. To jest zupełnie co innego, jak startujesz w prawyborach w Konfederacji, właśnie w takich małych partyjkach, gdzie wszyscy teoretycznie wszystkich znają, gdzie członkowie mogą zostać przekonani właśnie tak, że przyjedzie do ciebie taki Krzysio Bosak i zacznie ci nawijać makaron na uszy, a co innego jest tak, że jest sobie cały naród, 38 milionów ludzi i ma 100 tysięcy chłopa naraz przekonać ich do siebie. No kurwa, tak się nie da.
Bosak zdaje sobie sprawę z trudności finansowych, ale jak mówi, jest dobrej myśli. Wchodzimy w kampanię prezydencką z optymizmem i energią, zapewnia. Sztabowcy polityka bazują na niełatwych realiach. Wystąpił niedawno o kredyt do największych banków, ale zderzył się ze ścianą. No ja się nie dziwię. Decyzje banków odbieramy jako motywowane politycznie, mówi nam współpracownik Krzysia Bosaka. Potężne finansowe instytucje albo nas nie lubią, albo boją się narazić rządowi, dodaje nasz rozmówca. Nie wiem, czy wiecie, drogie kuce, ale wypialiście za tym, że jeśli jest sobie prywatny przedsiębiorca, to może robić sobie co chce, tak? No to mam dla was niespodziankę. Banki zrobiły dokładnie to samo, co chciały i to, co chciały, a chciały wam nie dać, skorzystały z tego, no nie dały wam hajsu. Ale też jest mniej spiskowe wyjaśnienie tej niekorzystnej dla kandydata Konfederacji sytuacji. Banki pamiętają, jak zadłużał się u nich Ryszard Petru z Nowoczesną, który potem nie umiał nawet poprawnie rozliczyć kampanii, przez co jego partia straciła miliony złotych z budżetu. Może dlatego banki teraz nie chcą nam udzielić kredytu, bo nie mają zaufania do nowych formacji, zastanawia się polityk Konfederacji. To jest nawet, kurde, mądra myśl jak na Krzysia Bosaka. To jest naprawdę mądra myśl jak na Krzysia Bosaka, tylko wiecie, to nie jest tak, że Konfederacja jest młodą, nową formacją. To jest formacja starych dziadów, które siedzą właściwie już w polityce. No na przykład Korwin siedzi już 30 lat, Bekowicz siedzi gdzieś 15. To nie są goście, którzy wyskoczyli sobie naraz z kapelusza i elo, bo my jesteśmy nową formacją i teraz będziemy nie. To jest jedna z dziesiątek przepoczwarzeń partii króla Korwina Janusza i to nie ma żadnego jakiegoś tam, nie wiem, nowego fatum czy coś takiego. Ci goście dobrze znają Korwina, dobrze znają, co Korwin i Nacjololo promują, jakie mają pierdoły, co Krzysio Bosak wygaduje. I oni też znają możliwości finansowe między innymi jednych i drugich. I może właśnie dlatego nie chcą dać im hajsu, ponieważ znają możliwości finansowe konfederatów i wiedzą, że jeśli przejebią te wybory, jeśli przejebią w ogóle subwencje, no to będzie wielki chuj i nie będzie komu spłacać tutaj partii. A jeśli nie będzie komu spłacać partii, to się najwyżej po prostu rozwiąże partię, tak jak to stwierdził Korwin i chuj. Państwowa Komisja Wyborcza po ogłoszeniu wyniku wyborów parlamentarnych 13 października poinformowała, że wysokość subwencji przysługująca partiom politycznym w nowej kadencji sięgnie łącznie blisko 70 milionów złotych rocznie. To oznacza, że wszystkie ugrupowania w ciągu czteroletniej kadencji Sejmu dostaną w sumie aż 281 milionów 660 tysięcy złotych na realizację zadań statutowych. Kwota ta zostanie podzielona proporcjonalnie w oparciu o uzyskane głosy. Roczna kwota subwencji, jaką będzie otrzymywało Prawo i Sprawiedliwość, bla bla bla. Wiecie co, ja to bo nie będziemy sobie tego czytać całego.
Pieniądze to nie wszystko, jeśli kandydaci i ich sztaby nie mają pomysłu na kampanię, to pieniądze nie pomogą. Dobre pomysły są bezcenne i nie da się ich wycenić. Można to wydać na kampanię masę pieniędzy, jak zrobiło PiS w wyborach parlamentarnych i przegrać wybory do Senatu, mówił portalowi profesor doktor Mirosław Oczkoś, specjalista od politycznego wizerunku. Bla, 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 w 2020 kampania będzie droższa. No i to jest właściwie tyle, moi drodzy. Jeśli chodzi o cały ten artykuł, no to możemy zakończyć go. Jeśli chodzi natomiast o ten materiał, to też pragnę go zakończyć, jedynie zostawić was właśnie z tym przemyśleniem. Co się dzieje z Konfederacją? Dlaczego konfederaci nie chcą łożyć na Konfederację? Dlaczego Janusz Korwin-Mikke po raz kolejny żeruje na kucach i czeka, aż grzeczne kucyki wpłacą? Swoją drogą też się dziwię, kucy chyba mają jakiś syndrom sztokholmski, tak na marginesie. Bo wiecie, jest taka sprawa, że jest sobie Krzysio Bosak i Krzysio Bosak wolnościowcem nie jest, a mimo to oni twierdzą, kuce są przekonane, że to jest wolnościowy kandydat, zamknij mordę lewaku. Ta kurwa, ciekawe gdzie. Facet, który chce spowalniać gospodarkę, żeby była dostosowana do liczby pracujących Polaków, a nie żeby gospodarka się rozwijała. Facet, który chce nacjonalizować majątek wielkich firm, ponieważ według niego się za bardzo rozrastają, on jest deklarowany jako wolnościowiec. Oczywiście. Jak myślicie, moi drodzy, czy kuce uzbierają sobie pieniążki na naiwnych kucach innych, czy jednakże będą musieli wydać swoje, a może wreszcie znajdą parabank, który im udostępni hajs? Jakie jest wasze zdanie? Zapraszam do dyskusji, ponieważ komentarze jak zwykle ponownie są wasze. A no i nie omieszkam prosić o lajki, o suby, ponieważ wybijamy się ponownie i lajki i suby. Jeśli wam się ten materiał nie podobał na przykład i chcecie dać dislike'a, to fajnie by było, jakbyście napisali w komentarzu, co według was tutaj nie gra. A jeśli wam się podobało i chcielibyście tutaj więcej czegoś tam, co tutaj akurat wam się podobało, to też napiszcie w komentarzu, co gra, ponieważ na podstawie waszych komentarzy staram się jakoś ulepszyć materiały, no i ich jakość przede wszystkim. Tak więc po raz kolejny zapraszam do komentarzy.